Kolejny odcinek z Od biedaka do kozaka. No i wam powiem, trochę miałem przerwę, ale coś się tam popsuło, coś tam tam. No i, no i teraz dopiero nagrywam. Dziękuję wam za tyle wyświetleń, tyle subskrypcji. No po prostu coś pięknego. Bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za wszystko. Bardzo wam dziękuję za wszystko. No i chciałbym tutaj pozdrowić Ole tym, pod tym odcinkiem, gdzie było... Chciałbym pozdrowić Agrorysio, bo on mnie pozdrowił, więc ja go też go pozdrawiam serdecznie, cię pozdrawiam. No i tutaj tak, kupiliśmy takiego kładzika, znaczy samą ramę kupiłem, ja tu sobie wymalowałem silnik no do jakiejś kosiarki, tutaj koła, tu, no i B M K. A no i tak, tutaj mamy paliwo do Perkinsa i nawozy. Cztery takie nawozy, więc idziemy sobie na gospodarstwo. Idziemy sobie na gospodarstwo, cyk. Więc no, a jeszcze wam coś chcę pokazać, bo wreszcie, wreszcie będzie nowy ciągnik na gospodarstwie. Tutaj patrzcie, te fajny taki kładzik sobie trochę polatać. Tutaj jest, no trochę pokosiłem zboże, ale wiecie, pełna przyczepa już, a w, a w bizonie też pełne, pewnie na, na kolejny sezon będzie trzeba coś większego kupić, jakiegoś, jakiś, no jakiś większy po prostu kombajn. Dobra, jedziemy sobie tu Orlen. A fajnie wam powiem, że nie trzeba samochodu gotować. Jedziemy tu, no i kupujemy nowy, o zakupy, wreszcie nowy ciągnik. Uskręcamy do chłopa, ja już się z nim dogadałem. No i bo tak, kupiliśmy jedną przyczepę, kupiliśmy M T Z-cika, M T Z i Poloneza takiego, no i piszcie, czy chcecie takiego Poloneza u mnie na gospodarstwie zamiast, wiecie, zamiast, zamiast mojej B M W E trzydzieści sześć, no wiadomo, Mercedes, a nie Polonez, dobra. Wracamy tym gruchotem. Musimy, a Jezus, jak to chodzi. Demon wcielony.
Dobra, i zostawcie lajka i subika. Aha, tu zmieszczę się. Jak się zmieści, to się popieści. No i chyba się nie zmieszczę. Aj, nam... O kurde, ale żem przyrysował, aj, aj, aj. Dobra, M T Z-cik, a i wgrałem sobie... O Jezu, jakie ładne oświetlenie. Co jest? Ładne oświetlenie tutaj w M T Z-cie. Także no, jedziemy sobie razem z siewnikiem i piszcie, czy chcecie ja, jak na przykład wgrać mody, czy jak, na przy-, jak, jak, na, jak zainstalować mody i żeby mieć je w farmingu i jak na przykład wgrać oświetlenie takie ładne. Piszcie, no i piszcie, czy brać tego Poloneza, tak czy nie. Więc no, ale kurde, kopci to... No ładnie wam powiem, że osiemdziesiąt koni. Trochę przeskok na moim gospodarstwie, no ale jednak na te hektary to jednak trzeba. No i wszystkie belki, wsz-, wszystko jest sprasowane, wszystkie belki są rozwalone już. Znaczy rozwalone, no już wszystkie belki są, e, zebrane, już na gospodarstwie są. Także no. I, i który, zaraz wam, zaraz wam pokażę, który, któ-, który chcecie bardziej pług. A, no i sprzedaję ciągnik. E, sześćdziesiątka, sześćdziesiątka dwójka tam stoi, jeszcze będę musiał tabliczkę wziąć, e, albo jakąś blachę wziąć i namalować sprayem, sprzedam. Tu sześćdziesiątka dwójka stoi, dobra, skręcamy. Ale kurde, poznaniaka będzie trzeba sprzedać. Ja na razie, ja na razie zostawię to tutaj. Na razie tu, tu kombajn będzie stał, ale... Dobra, jedziemy, no i będę musiał wziąć dwa, dwie przyczepy. Zobaczymy, jak on będzie sobie dawał z dwoma przyczepami. A, no i stoi Władek. Jednak Władka remontujemy. No bo jednak on się przyda na gospodarstwie, najmniejszy ciągnik, jednak taki wiecie. Mniejszy to się przyda, ja tutaj zboże wysypywałem. Tutaj dawałem czadu. Więc no, podepniemy sobie dwie przyczepy, zobaczymy jak to tam. Tak, obornik jest rozwalony już cały. Wszystko po tym. Po rzepaku wszystko jest zaorane.
I chcę wam powiem tak. Mamy sto trzydzieści tysięcy. Mamy sto trzydzieści, sto trzydzieści tysięcy mamy. No i właśnie, teraz zakupy zrobiliśmy za dziewię-, za dziewięćdziesiąt tysięcy. Zostanie nam trzydzieści tysięcy. I możecie też pisać, no bo on gadał za wszystko, na pewno jakiś pług weźmiemy. Bo jednak jak sprzedajemy ciągnik z pługiem, zaraz wam pokażę. No możecie przyjechać. Możecie przyjechać sobie, po, możecie sobie pooglądać, więc no. Więc no, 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 kurde, delikatne lagi są na gospodarstwie, nie wiem dlaczego. Cyk. Dobra, zgasimy M T Z. sześćdziesiątka dwójka, no tak naprawdę prawie nowy, no pług, no nie jest nowy, no bo wszystkie orki były robione nim. Mogę wam pokazać, że jednak farba... Ale Ursus... Ursus, kabinka, komin jest, wszystko pięknie, tu koło znaka zaparkowałem. Farba tutaj trochę schodzi na tym pługu, ale to tamto, to nic, gasimy, musimy opuścić pług. I jedziemy. Ach, M T Z odpalił, ale M T Z to wam powiem osiemdziesiąt koni. No, na razie największy to był, naj, największy to była sześćdziesiątka dwójka, ale już, ale już nie jest. No i patrzcie, jak to wygląda, jak on z dwoma przyczepami będzie szedł. Ten M T Z to jest i ładne dźwięki. M T Z cika, ładny, ładny, bardzo ładny tu. W środku nawet, też nawet w środku ładny, o, tu szybki są nawet otwierane. Nie no, pięknie. No i też się fajnie jeździ, nie jak wiecie jak. Nie jak Perkinsem, że bez kabiny, bez niczego. I się po prostu jedzie tym i... Wiadomo, wiatr we włosach, muchy w zębach, a tutaj... A tutaj to nic, no to kurde, to... Kabina lepsza jak w Bizonie, aha, zapomniałem. W Bizonie nawet kabiny nie mam. Na kolejne żniwa chcę pooglądać jakiegoś giganta, żeby jednak już był na gospodarstwie. Gigant, bo jednak tego giganta chcę, jeszcze pokosimy trochę zboże. Naprawdę to będzie na tyle. Yy, I jeszcze wam coś pokażę, bo wapno mi przywieźli chłopacy tam z tego, z mleczarki, poprosiłem im, wzięli tego swojego kamaza i przywieźli. To wapno, kamaz to po prostu myślałem, że silnik za-, zatrze w tym kamazie. Dobra, ja sobie trochę tak brzydko zrobię, ale ja nie będę tam cofał.
Tylko sobie włączę tryb Pudziana. Lecimy sobie. Tego gruza sobie przestawię. No i tak, i tutaj... E, tak, jako o Polonez piszcie tak albo nie, albo Polonez tak, Polonez nie. Bo to po prostu będę wiedział, że tak to kupujemy, a nie to nie kupujemy. Pługi jedynka i dwójka. Ja bym tą dwójkę wolał, bo tu jest jednak piątka, a no tu czwórka. No wiadomo, że to trochę takie masywniejsze jest. No ale dobra, a tu go... A, a chodź tu. A! Ciężkie to, ale... Ale pociągnę, kurde. I chcecie, czy, i czy chcecie... Jak, jak wgrać mody? Jak po prostu zainstalować mody i jak... Jak wgrać oświetlenie. Ja na przykład mam oświetlenia czarnego. Także no, no takie chyba najładniejsze ze wszystkich, ale bardzo ładnie się prezentuje. Dobra, tu sobie na polu zaraz zawrócimy. Ale jeszcze wam coś pokażę. Trochę lagi są, nie wiem dlaczego. A, i wyremontowałem sześćdziesiątkę. Trochę mechanik, trochę mechanicy przyjechali, no i tak prezentuje się sześćdziesiątka. Nawet ładnie, nawet ładnie tutaj. Pięknie wszystko ogarnęli, wydeszek, wszystko. Jakiś opętany ten wydech, że on cały czas się rusza, ale to nic. R C W kupiłem do wapna, no i mi wapno przywieźli tu chłopacy. I tak będę musiał przyczepami jeździć po wapno, bo no tyle hektarów, co ja mam, to nie starczy tego na pewno. Także no dobra, wsiadamy. Ach, dobra, zagadałem T Z. Sobie, a, to pojedziemy sobie tamtędy. No i patrz, patrzcie, jak to teraz będzie wyglądało, jak on z dwoma przyczepami będzie szedł. Jestem zadowolony, że udało się kupić, że udało się kupić, no, tą przyczepę, no jednak ten większy ciągnik, jednak. No jednak sześćdziesiątka dwójka by sobie nie dała rady z tymi przyczepami, no a tam byk. No osiemdziesiąt koni to też nie jest tak mało, ani to też nie jest za bardzo dużo, ale też to nie jest za bardzo mało, no bo jak ja miałam też sześćdziesiątki po trzydzieści koni, no sześćdziesiątka dwójka miała dużo koni, no bo jednak ona to w ogóle szła tak jak diabeł wcielony. Także no, ale patrzcie, jak ten idzie. I pełny gaz, i on dalej idzie, no i...
Trzypek to miał z jedną przyczepą pustą. Problem. Z pustą. Z dwoma to już by nie dał rady. No to tu jest ta moja autosanka, to jest ta kupiona. Nawet, patrzcie, nawet wolce ma. Fajna, fajna. No i tutaj jednej burty właśnie nie ma. Nie wiem, czy może kiedyś dokupimy, albo nie no. Po co dokupywać, jak to jest ten? To jest z tego, jak to? Z drewna, to idzie to ogarnąć. Kurde, żebym tu... Ajajaj! Obra! A ja tego nie zauważyłem. Jasny gwint. Już by dach był... Już, już by dach by był zarysowany. Dobra. Sypiemy. No i się sypie, jednak wam powiem, że... Już, już wywiozłem taką jedną przyczepę. A jeszcze zostało trochę. Ojoj. Trochę zostało jeszcze. Jeszcze troszkę zostało. Także no, dobra, chowaj tą rourę. Idziemy. No i szukam bizona, jakiegoś giganta. Na pewno nie teraz, bo gdzieś pewnie na zimę będę jechał, oglądał. Jakiegoś takiego giganta. No jakiegoś na pewno ładnego chcę giganta, żeby on mi się nie psuł. Ten kombajn też mi się nie psuje, tylko muszę sieczkarnię wymienić, no i tak naprawdę to będzie luksus. Dobrze, że rzepaki pokosiłem. I czy ja mam jeszcze jakieś pole do koszenia? Już mi się wydaje, że nie mam nic do koszenia. Jak to skoszę, to już nic nie mam do koszenia, więc będzie trzeba to sprasować, jeszcze belki zebrać. No i będzie można jechać. I będzie można już wapno rozwalać. Znaczy ja już może dzisiaj zacznę rozwalać to wapno. Zobaczymy. Z- zobaczymy, jak to tam będzie. No ale już trochę widzicie, że pokosiłem trochę. Tutaj pięknie wszystko działa. Także no... Mam nadzieję, że nie rozwali się jeszcze. Znaczy tak, już mam drugi sezon ten. O, patrzcie, tutaj pole zaorane moje. Będzie trzeba to połączyć. Będę musiał, jak to zaoram, to będę musiał miedzę. No, tu wam powiem, że miedzę trochę dojdzie. Tam najwięcej, bo tam jest tyle krzaczorów, to trochę tego pola dojdzie. No, jeszcze jak tam to kupię, to jeszcze jak to kupię, to w ogóle to będzie kawał pola.
Ale tu na razie będę sobie łączył to wszystko. Więc no jeszcze tam koło tego bogacza. Tamto pole też będzie trzeba... Ta, też tam będzie trzeba to ogarnąć. Tylko no tam to jednak jest trochę roboty. A tamtym polu, patrzcie, tutaj tyle miedzy dojdzie, zaraz zobaczymy. No dobra, tutaj zaraz będziemy odcinek kończyć. Podjedziemy sobie do końca. Będziemy odcinek kończyć. Tu ile, zaraz wam pokażę, ile tu miedzy dojdzie. Cyk. Dobra, niech to wszystko się wysypie. O, i taki kurz fajny sobie dodałem. No i będzie super, kurde, panowie. Dobra, gasimy bizonka. Patrzcie, ile tutaj miedzy dojdzie. Pa. Kto to w ogóle, patrz. Patrz. Tu. No to gdzieś tu, tu, tu jest tu. I do, do tego, ile to jest miedzy. W ogóle jakie to... Jakie to drzewo grube jest. Dobra, na dziś to by było koniec. Zostawcie lajka, subika i wam dziękuję. Pozdrawiam Agrorysia, no i narka.